Kolejny dzień rekolekcji.
Drugi.
26 lipca 2022 roku. Chcemy się podzielić, trochę podsumować dzień dzisiejszy. Ania, zaczynasz? A, jeszcze nie dodałem, że dzisiaj Annę i Joachima.
Dzisiaj mówiliśmy o koszcie, który zawsze wypływa z pójścia za Jezusem. Nie ma pójścia za Jezusem, jeżeli nie płacimy za to ceny. Ale cóż to znaczy? To znaczy, że po prostu zmieniamy się i zawsze się różnimy od świata. I gdy już pójdziemy za Jezusem i zapłacimy ten koszt, to jest on warty każdej ceny. Pójście za Jezusem, wejście do wspólnoty, wejście do żywego Kościoła.
Dzisiejszy dzień przywitaliśmy razem ze wspólnotą Agaliazis. Oni z nami od wczoraj byli na tych rekolekcjach. Dzieliliśmy się sobą nawzajem i chciałbym dwa słowa nawiązać do ich obecności. W tym dzisiejszym porannym nauczaniu oni pokazali nam swoją ofiarę. Oni pokazali nam swoje doświadczenia dotykania głębi, potrzeby głębi. Oni nas zainspirowali tą głębią. To jest moje doświadczenie dzisiejszego poranka. Byli z nami do obiadu. Pozdrawiamy Was, dziękujemy za Waszą obecność dzisiaj z nami, to ja to samo zrobię.
Dzięki, kochani.
Natomiast w drugiej części dla mnie najbardziej inspirujący był dzisiejszy psalm z dzisiejszych czytań. I to zostało jakby podsumowane na naszej wieczornej modlitwie, gdzie mówiliśmy, że chwała Boża przekazywana będzie z pokolenia na pokolenie. Pragnienie chwały Bożej pokolenie przekazuje pokoleniu. Psalm 79.
No i młodzi właśnie modlili się za nas, nad nami, o to, żeby chwała Boża została objawiona w starszym pokoleniu.
Chwalimy Pana Boga, że jesteśmy wspólnotą wielopokoleniową. Młodzieży, dziękujemy Wam za te położone na nas ręce. Panie Boże, dzięki Ci za ten dar wielopokoleniowości.
I wierzymy, że dzisiejszy dzień również przyniesie owoc taki, że będziemy bardziej pragnąć Boga, że będziemy głębiej Go pragnąć, będziemy za Nim tęsknić i Bóg będzie mógł więcej nam siebie dać.
Wielopokoleniowość to także dystans.
Gwiazda Betlejemska, Gwiazda Betlejemska!
To także dystans.
Gwiazda Betlejemska.
Młodzież, już kończąc,
Wskazuje na Jezusa, wskazuje na Jezusa.
młodzież dzisiaj podsumowała nas w sposób też krytyczny w postaci kabaretu. I mam nadzieję, że zobaczycie to, że kiedyś zostanie to opublikowane.
Tak, cudowny sketch.
Samokrytycyzm <laughs> do nas starszych jest bardzo ważny. Młodzieży chapeau bas, dziękujemy Wam za ten dzień dzisiejszy.
Chyba nie obraziliśmy się.
Chwała Panu.
Chwała Panu.
Pa, pa, dobranoc.